Siemanko!
Siemanko. Dzień dobry.
Dzień dobry. Witajcie na kanale Pierogi z Kimchi w naszej ekspresowej kuchni Wioli i Sonu. Dzisiaj ekspresowy deser na majówkę. Nic już nie zdążycie zrobić przed majowym weekendem. Nic już nie zdążycie zrobić przed długim weekendem, bo już się zaczął, ale zdążycie zrobić w trakcie dzisiejszy deser, który Wam pokażę. Tym deserem jest sernik na zimno. Będziemy dzisiaj robić sernik na zimno. Nie ma w Korei zbyt wielu serników na zimno. Serniki to jest taki dość nowy w Korei wynalazek, ale jest jeden taki sernik, do którego zabieram się już bardzo długo czasu. Jest to tak zwany, powiem Wam po koreańsku, Reo Cheesecake, czyli z angielskiego rare cheesecake, czyli po polsku surowy sernik. Ten sernik jest bardzo dobry, wymaga niewielu składników, robi się go szybciuteńko, nie wymaga pieczenia, idealny na wiosnę, lato. Jest to sernik dość nietypowy, trochę niepodobny do polskich serników na zimno, bo nie ma w nim żadnych dodatków. Mamy tylko smak serka i jest to bardzo smaczne. Więc już Wam pokazuję ten dzisiejszy sernik, już Wam pokazujemy. Zaczniemy od przygotowania spodu do sernika i będzie to spód ciasteczkowy. Ja tutaj mam ciasteczka digest takie. To są ciasteczka <laughs> chyba, kto to mi usiadł na blacie? Co to za maniery? Chodź, będziemy ciasteczka gnieść. To są takie ciasteczka pełnoziarniste, najlepiej się nadadzą takie, ale można tutaj użyć każdych ciasteczek, jakich lubicie. Mogą być nawet herbatniki, chociaż moim zdaniem one zbyt szybko rozmiękają, tak wszystkie, chyba że chcesz sobie jedno zjeść.
To tak.
Możemy je pokruszyć najpierw. Można nawet użyć tutaj ciasteczek Oreo, tylko bez tego kremu. Jakich tylko sobie chcecie.
I do.
Potrzebne nam będzie mniej więcej 90 gramów ciasteczek. Pokruszymy sobie ciasteczka mikserem. Można to zrobić ręcznie wałkiem, ale kto by się tak tłukł. Przy weekendzie lepiej sobie dwoma ruchami ręki zrobić. Ekspert tutaj jeszcze dokrusza ciasteczka, a ja rozpuszczam masło. Około 2 łyżki masła roztapiamy. Przełożysz mi to teraz tutaj? Przesyp tu.
Tak.
Wszystko. Rozpuszczam 2 łyżki masła. Ostatnio widziałam w internecie gdzieś, na jakimś bardziej dietetycznym blogu, że nie trzeba robić spodów do serników z ciasteczek z masłem, tylko można po prostu ciasteczka zwilżyć z wodą, bo one i tak już są wystarczająco tłuste. Ma to sens, tak wam tylko mówię, a ja nie będę ryzykować, ja sobie zrobię z masłem, wam też polecam z masłem, taka ciekawostka tylko.
Samo.
Masła i teraz to masło wlewamy do ciasteczek. I dokładnie mieszamy. Ale fajne, nie? Dokładnie mieszamy, tak jak tutaj jest prezentowane. Mój spód tortownicy wyłożyłam papierem do pieczenia. Nie jestem pewna, czy to jest dobry pomysł. Zawsze to robię, a potem zawsze jem kawałki sernika z papierem do pieczenia, ale jakoś tak bezpieczniej z tym papierem niż jak dotyka bezpośrednio tortownicy spód. Mam wrażenie, że przy krojeniu ona się zawsze uszkodzi, więc chyba lepiej użyć tutaj papieru. Jak to mamy wymieszane, to się zrobi takie grudkowate. To wykładamy na tortownicę. Wykładamy i musimy to tak rączką, Sonusiu. O, proszę. Twoja rączka jest malutka, to lepiej, nie? Idealnie. To się teraz absolutnie nie będzie siebie trzymało. Ale wystarczy dać takiemu spodowi. Wystarczy dać temu kilka minut w lodówce. Kiedy spód sernika jest gotowy, trzeba przejść do żelatyny. Tutaj mój pomocnik wyprzedza każde moje słowo o jeden krok. To nie jest dobre, Sonusiu. Nie chcesz tego próbować. Otwieramy żelatynę.
No.
Mam tu jakąś dziwną...
Nie jest dobre.
Nie jest dobre. Mam tu jakąś dziwną koreańską żelatynę w jakichś wielkich granulkach. Pokazuję jako ciekawostkę. Taką zwykłą, bo
Nie, nie ma.
Niedobre? Nie. Okropne. Bierzemy takiej żelatyny jedną...
Ja.
Proszę cię. Jedną łyżeczkę. Jedną łyżeczkę, taką Sonu wziął dość kopiastą. Bierzemy taką jedną kopiastą łyżeczkę żelatyny i teraz zalewamy ją wodą. Odrobiną wody, tam ile potrzeba na jedną łyżeczkę żelatyny, około 30 ml zimnej wody do napęcznienia. <laughs> Kto to okulary na ogród założył? Zalewam wodą
Patrz.
i niech ona sobie teraz pęcznieje, a potem ją rozpuszczę jeszcze, na przykład w mikrofalówce. W mikrofalówce zawsze jest to ryzyko, że ona się zagotuje. Można rozpuścić w mikrofalówce albo w kąpieli wodnej. Jeszcze się waham, gdzie to zrobię, ale chyba w kąpieli wodnej. I bierzemy się za masę. Do przygotowania masy na sernik będziemy potrzebować serka kremowego, czyli tak zwanego cream cheese. Oczywiście możecie w tym serniku zastąpić ten cream cheese jakimś twarogiem sernikowym, ale smak się trochę zmieni. Będzie to mniej takie, takie będzie bardziej sernikowe po polsku, mniej będzie przypominał ten koreański sernik. Taki serek to nie musi być jakiś serek Philadelphia, może być po prostu taki serek zwykły do smarowania kanapek, taki, no byle nie ze szczypiorkiem. Co ty, śmietany już otwierasz? Może być taki serek, jaki używacie, śmietankowy po prostu powinien być. I Jeżeli on będzie lekko solony, to to nic nie przeszkadza, a nawet lepiej. Więc taki serek kanapkowy przekładamy do miski. Mam tutaj tego serka 226 gramów i dam sobie cały serek. Ten serek teraz, on taki miękki powinien być, wyciągnięty z lodówki. Do tego serka sonu dodamy cukier. Do serka kremowego wsypujemy cały cukier, a mówiąc cały cukier, mam na myśli 80 gramów cukru. Najlepiej sobie tutaj użyć cukru pudru, to się nie będziemy musieli tak męczyć z mieszaniem cukru z serkiem, bo jak użyjemy cukru kryształu, to żeby go połączyć z serkiem trochę się namęczymy. I zobaczcie, ten serek od razu nabiera takiej super konsystencji.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Proszę mnie tu liczeniem nie zagłuszać. Do tej masy teraz dodamy sobie 90 gramów, a może nawet 100. Niech ten sernik będzie wyższy. 100 gramów jogurtu naturalnego. Ważne, żeby to był jogurt niesłodzony, no ale akurat z tym w Polsce nie ma problemów. To raczej u nas do jeszcze niedawna był problem, żeby dostać jogurt niesłodzony. Teraz już wszędzie są. 100 gramów jogurtu naturalnego, takiego gęstego, ale nie bardzo gęstego. Nie musi być to jogurt grecki, po prostu żeby nie był to jogurt do picia. Pięknie.
Ja lubię.
Lubisz? Mieszamy to rózgą. Specjalnie nie mieszam tutaj żadnym mikserem, bo nie chcę, żeby ta masa była zbyt napowietrzona, bo jak się taką masę na sernik zbyt mocno napowietrzy, to potem ona w połączeniu z żelatyną powstaje nam taka pianka. Niektórzy lubią takie pianki, ale no mi to nie odpowiada, nie o taki efekt tutaj nam chodzi, więc mieszamy wszystko razem. I teraz dodajemy śmietankę kremówkę. Śmietankę kremówkę ja tutaj mam koreańską, ile zawsze Wam mówię, ile ona ma procent? 38%, to jest kawał porządnej kremówki. Może być 30, może być 36 najlepiej, ważne, żeby to była słodka, pyszna śmietanka kremówka, taka do ubijania. Nie będziemy jej tu ubijać, ale jej smak i konsystencja jest bardzo dobra. Czekaj, do 200. Tej kremówki potrzebujemy tutaj aż 200.
무슨 백이야?
Nie ubijamy jej na bitą śmietankę, tylko po prostu staramy się ją wmieszać w masę. Masa wygląda tak, jest taka rzadka. Potrzebujemy tutaj dodać jeszcze odrobinę cytryny. Nie można przesadzić, bo ten serek kremowy, on już jest trochę taki kwaśnawy, więc... Cięcie! Halo, cięcie! Będziemy dodawać sok z cytryny. Soku z cytryny nie możemy dodać tutaj za dużo, bo ten serek kremowy jest taki lekko kwaskowaty, ale trochę się tu przyda, szczególnie dla tego zapachu pięknego.
너무 서.
Można dać też otartą skórkę z cytryny do środka, ale wtedy nam się zaburzy ta biała konsystencja sernika, więc ja dodam tylko trochę soku z cytryny. I jest tylko jedna rzecz, której jeszcze tutaj nie dodałam. To jest ta żelatyna. Żelatyna teraz jest w takiej formie, musimy ją rozpuścić. Tak jak mówiłam, zrobię sobie to raczej w kąpieli wodnej. Mam tu gorącą wodę. Wkładam miseczkę z tą żelatyną tu i czekamy chwilę. No powiedzmy całkowicie rozpuszczona. Dodam ją teraz do masy serowej. Dla pewności, bo sami widzieliście wielkie grudy tej żelatyny. Nie wiem, co to jest za koreańska żelatyna taka. Dodam ją dla pewności przez sitko. Tylko trzeba pamiętać, jeżeli będziecie też tak robić, żeby sitko bardzo szybko włożyć do gorącej wody, bo inaczej no może się popsuć, zaklei się tą żelatyną. Nie jest to bardzo gorące, więc mogę tak po prostu. I mieszamy dokładnie, ale nie bardzo intensywnie. Właśnie na tym etapie też łatwo powstaje taka pianka. To, co teraz muszę zrobić z tą masą serową, która jest taka ładna i bialutka, to przelać ją do foremki na ciasto i odstawić na kilka godzin do lodówki. I to jest wszystko z naszego sernika. Spód sernika zdążył się całkiem fajnie zestalić i wlewamy. Wlewam całość, stukam trochę. Mogę jeszcze sobie tutaj pomieszać, tylko żeby dna nie uszkodzić. Wstawiamy do lodówki na kilka godzin i widzimy się na próbowaniu sernika. Minęły 2 godziny, tak naprawdę nie wytrzymamy dłużej. Nasz sernik się nie wylewa, to znaczy, że będzie dobry. Jedyne, co tutaj mamy jeszcze, jedyne wyzwanie, przed jakim jeszcze stoimy, to go wyciągnąć z tej foremki. Niektórzy robią tak, że przykładają tutaj ciepły ręczniczek i on, no ta żelatyna puszcza w tym miejscu, super to wychodzi, ale no mi się to nigdy nie udaje. Zawsze tracę cierpliwość, zanim ta żelatyna puści, więc po prostu zrobimy to nożykiem. Więc uwaga, może będzie i to mniej ładne, ale to się nie musimy tak przejmować, nie? Jak myślisz? Dobrze, i teraz, Sonuś, możesz otwierać tortownicę. Czyń honory. Jest! I wyjmujemy. Wow, ale super! Taki nam wyszedł piękny, biały serniczek. Można go oczywiście przyozdobić jakimiś owocami czy czymś, ale taki jest ten sernik, ten surowy sernik, że on jest taki bielutki. Czy kroimy? Będziesz próbował? To już ukroję kawałeczek. Kroję. Nie wiem, czemu sobie wziąłem taki malutki nożyk. W co ja się tu bawię.
Oho!
Idź jak tam? Serniczek po przekrojeniu, proszę nie zwracać uwagi na ten papier, wygląda tak. Chyba mi się udało ukroić ładny kawałeczek. Może serniczka? Dziabniecie?
Bardzo, bardzo polecam. Zróbcie sobie. Jak widzieliście, ani składników tu nie było za wiele, ani roboty za wiele, ani nawet czekania za wiele, bo serio minęły 2 godziny, a on już tak ładnie stężał, że nie musi jednak w lodówce stać 6, kto by tyle wytrzymał. Zróbcie sobie taki serniczek. Nie wiem, czy to ktoś pamięta, ale kiedyś jak Maciej i Sonia z kanału Maciej Je przyjechali do Korei, to jedliśmy w takiej fajnej kawiarni w Seulu sernik, który się właśnie nazywał surowy sernik i to było dokładnie takie coś. Trochę inna była forma podania, tamten chyba był w pucharku, ale smakowo było identycznie. Pamiętam, że im wtedy też smakował, więc to nie tylko moje słowa. Jest pyszny, bardzo, bardzo prosty i efektowny, bo przyznacie, że ładnie to bardzo wygląda, taki bielusieńki serniczek. Ja zostaję z sernikiem, kończę dzisiejszy odcinek, miłej reszty majówki i do zobaczenia w następnych odcinkach. To pa pa! Pa pa!